Radio było dlatego takie ważne, że podtrzymywało ludzi na duchu. Myśmy w piątek wielki rozrzucili ulotki, że będzie taka audycja o godzinie dziewiątej wieczór, ponieważ nie mieliśmy pojęcia, jak duży będzie naprawdę zasięg odbioru. Prosiliśmy kolegów, żeby podali, żeby zamrugać. I calusieńkie miasto mrugało. O jednej godzinie wszyscy zaczęli gasić, zapalać światła. Oni tam stali na dachu, się tam popłakali na tym dachu. Ludzie z huty walczyli o pracowników Sądu Najwyższego, także myśmy byli po prostu solidarni. Ludzie poczuli się wolni i wystarczyło choć troszeczkę dodać im jeszcze, że się tak wyrażę, gazu i odwagi, to by naprawdę poszli bardzo do przodu. I to w sposób taki twórczy, bardzo odbudowujący nasz kraj. Nie wiem, dlaczego się nie używa takiego prostego słowa jak zdrada. Przecież to byli zdrajcy, ci ludzie, co nami rządzili. Przekaz pokoleniowy zapadł się w straszliwy sposób, dlatego że się okazało, że ci rodzice to po prostu byli frajerzy, więc o czym mieli oni opowiadać? Że co, że siedzieli w więzieniu, czy że bez sensu wałkiem jakimś od malowania pokoju jakąś szpachlą robili gazetki, no to frajerzy. Elity naszego kraju zdradziły ten naród i ta zdrada spowodowała niesłychane zamieszanie wśród ludzi z poczuciem obywatelskim, bo przez dłuższy czas się uważało, że te elity to są właśnie ci, którzy dają, dają wzór obywatela. I potem się okazało, że niestety nie jest to wzorzec żaden, a wręcz przeciwnie, są to ludzie, którzy często szkalują nasz kraj, w ogóle mają, mają go w pogardzie. Teraz już ta awantura o Smoleńsk, no przecież na litość Boga jedynego, no przecież widać, że się dzieje coś niedobrze. No i dlaczego jest kanonada, że to jest wariat, tylko się zajmuje Smoleńskiem? No przecież odbyła się dokładnie powtórka z rozrywki. Już niezależnie od tego, co my tam byśmy nie uważali, to na pewno trzeba tego dociekać. Ta ludność już nawet nie wie, że mogłaby się tego domagać. Jeżeli się bardzo coś chce osiągnąć, to nie ma przeszkód, żeby to osiągać. Wspólnota jest w stanie osiągnąć najwięcej, jeżeli jest przekonana do tego, co robi i że może to zrobić.